Zróbmy test pędzli od Rebela. Jakiś czas temu sklep Rebel wydał swoją serię pędzli i podrzucił mi je do testu. Po kilku miesiącach malowania myślę, że już mogę Wam powiedzieć, co o nich myślę. Na pierwszy rzut opowiem Wam o pędzlach naturalnych, czyli czarnej serii, ponieważ była to seria, która najbardziej mnie interesowała z racji tego, że na co dzień używam głównie pędzli z włosiem naturalnym. Rebel wydał serię w 5 rozmiarach 0, 0, 0, 1, 2 i 3 w cenach około 32 do 50 zł. Do tej pory malowałam bardzo dużo serią 7 z firmy Winsor & Newton, ale jakiś czas temu mocno podrożały i zepsuła się im jakość, więc szukam alternatywy. I muszę przyznać, że pędzle od Rebela naturalne całkiem nieźle sobie poradziły. Nie miałam żadnych problemów z odstającymi włosami, mają fajny, ostry szpic. Pewnie trzeba by to sprawdzić na jakiejś większej próbie pędzli, ale nie zauważyłam niczego, co by mi przeszkadzało. Jeśli chodzi o elastyczność włosia, to też jest jak najbardziej w porządku i pomalowałam nimi kilka całych prac i naprawdę jestem zadowolona. Dodatkowo, jeśli odpowiednio zadbacie o pielęgnację takiego pędzla, możecie to też zrobić mydłem od Rebela, które mimo tego, że używam określonych specyfików do tego, naprawdę przypadło mi do gustu i dobrze czyści pędzel przy stalówce i naprawdę można dobrze zadbać o włosie takiego naturalnego pędzla. Następne są pędzle syntetyczne. One miały trochę trudniej, bo od razu powiem, że ja jestem uprzedzona do pędzli syntetycznych. Staram się ich nie używać, bo po prostu źle mi się z nimi pracuje. I co mogę o nich powiedzieć? Myślę, że jeśli możecie dopłacić 20 zł i mieć pędzel naturalny, to zdecydowanie warto to zrobić. Możliwe, że ja przez to, że nie maluję pędzlami syntetycznymi, źle mi się z nimi pracuje i nie jestem przyzwyczajona do ich elastyczności, ale no przyznam, że męczyłam się trochę. Mimo że z samym szpicem nie ma tutaj problemu, to jest ok. I możliwe, że jeśli malujecie na co dzień pędzlami syntetycznymi, to te przypadną Wam do gustu. Również nie miałam tutaj problemu z odstającymi włoskami, natomiast podstawowa wada pędzli syntetycznych, czyli po jakimś czasie malowania tworzy się na końcówce taki charakterystyczny haczyk, którego oczywiście możecie zniwelować mydłem, ale po co tracić czas i się denerwować. Moim zdaniem lepiej zainwestować sobie w pędzle naturalne, chociażby od Rebela, bo naprawdę są w porządku. Następne w kolejce są pędzle syntetyczne do washi. Są w rozmiarach M i L. Muszę przyznać, że jak dla mnie są troszeczkę zbyt sztywne, bo jest różnica między sztywnością właśnie tych pędzli do washa, a pędzli do malowania, również od Rebela. I mi osobiście to przeszkadza. Uważam, że Będzie to sprawiało taki problem, że po prostu wash będzie Wam, nie będzie dobrze, ten pędzel nie będzie dobrze przylegał do modelu, przez co trudniej Wam będzie dobrze opatulić washem figurkę. Myślę, że zdecydowanie bardziej nadadzą się do tego pędzle z tej serii syntetycznej normalnej niż pędzle stricte do washy. I uważam, że jeśli już zdecydujecie się na zakup pędzli syntetycznych od Rebela, to w zupełności Wam to wystarczy również do washa. Ostatnie z pędzli syntetycznych to pędzle do podstawek. Są w dwóch rozmiarach, również M i L. Myślę, że takie pędzle na pewno w warsztacie się Wam przydadzą. Ten kształt prostokątnego włosia jest właśnie do takich robót okołopodstawkowych bardzo przydatny, więc jak najbardziej na plus. Te pędzle również są dosyć sztywne, tak jak te pędzle do washa. Natomiast jeśli chodzi o robienie rzeczy na podstawkach i jakieś takie brudne rzeczy, to w zupełności to w niczym nie przeszkadza, także jak najbardziej takie pędzle w warsztacie są potrzebne. I ostatnie pędzle do dry brushu, to są pędzle naturalne. Ja bardzo lubię również takich pędzli używać do stampingu na modelach. Te większe przydadzą się do maszyn na przykład, te mniejsze do normalnych modeli. Są w trzech rozmiarach S, M i L i te pędzle jak najbardziej oceniam na plus. Na pewno je będę często wykorzystywać w warsztacie, ponieważ z tych technik sporo korzystamy. Dodatkowo na stronie Rebela możecie sobie zakupić również taki fajny piórnik na pędzle. Mi bardzo to przypadło do gustu, bo mam mnóstwo pędzli, których używam na przykład tylko do jednej rzeczy i teraz sobie mogę je tutaj wszystkie poukładać. I podsumowując, pędzle naturalne od Rebela naprawdę bardzo, bardzo polecam i myślę, że możliwe, że nawet będę je częściej kupowała do naszego studia. Pędzle naturalne do dry brushu również bardzo na plus. Na pewno są jakieś inne alternatywy, ale te naprawdę są przystępne cenowo, ponieważ są w cenach od 20 do 35 zł, co jest bardzo dobrą ceną. Są to pędzle naturalne i naprawdę świetnie zdają egzamin. Jeśli chodzi o pędzle syntetyczne, tak jak mówiłam na samym początku, jestem do pędzli syntetycznych mocno uprzedzona, bo nie korzystam z takich na co dzień i możliwe, że nie jestem nauczona z nich korzystać. Jeśli na co dzień pracujecie takimi pędzlami, możliwe, że przypadną Wam do gustu, więc przetestujcie sami. Dziękuję sklepowi Rebel za możliwość przetestowania tego zestawu pędzli i już niedługo pojawi się nowy filmik o kolejnych produktach ze sklepu Rebel.